Główne miasto w tym regionie, La Marina Alta, nazywa się Denia. Jest tutaj wielki port, z którego promy startują na Ibizę i Formenterę. Akurat jeden czeka gotowy do odpłynięcia. Tu odbywają się słynne pokazy byków nad morzem, gdzie byk atakuje ludzi. Mają tylko jedną drogę ucieczki: do morza albo między kraty. Jest to też pokazane na jednym z moich filmów. Latem wszystkie te place, wszystkie te parkingi są pełniutkie. Nie ma nawet jak zaparkować. Tu ceny nieruchomości są wyższe. Jest o wiele trudniej coś dostać. Najtańsze mieszkanie z banku znalazłem za czterdzieści kilka tysięcy. Jest wielki port jachtowy i tam dalej zaczynają się już plaże kamieniste. Miasteczko jest przepiękne. Są różne zabytkowe uliczki, wąziutkie, aż miło sobie wejść. Jest bardzo dużo restauracji. Wszyscy zapraszają na swoje potrawy do wyboru, do koloru. A dalej zaczynają już się góry i to wysokie. Najwyższy punkt ma ponad siedemset metrów i można tam wyjechać. Wszędzie dookoła prześliczne palmy. Jest tu wszystko, co potrzebne do życia. Łącznie z dworcem kolejowym, gdzie z jedną przesiadką dojedziemy do Alicante. Są autobusy, które jeżdżą wzdłuż linii plażowej, gdzie możemy spokojnie wybrać sobie jakąś cichą plażę. A za portem są już tylko i wyłącznie plaże kamieniste, jaskinie, do których można popłynąć łódką. Także jak ktoś sobie życzy kamienistą, jedzie w tą stronę. Jak ktoś sobie życzy piaszczystą, to jedzie w kierunku Oliwy. No i mamy tu pięknego byka ze stali. A w lipcu możemy zobaczyć to na żywo. Porcik jachtowy w Denii. Już jest pełno, co dopiero latem. Mamy też tablicę, jaka tu występuje fauna, jakie zwierzątka, jakie rybki można spotkać. Tu jest bardzo dużo klubów dla płetwonurków. Można sobie zrobić kurs płetwonurka.
A nad miasteczkiem dominuje słynny zamek. Bilet kosztuje około trzech euro. Wchodzi się tam na samą górę, jest tam muzeum. Są tam jeszcze szczątki z czasów rzymskich. Starówka Denii składa się z bardzo starych, zniszczonych, zdewastowanych domów, bo i takie są. Fragmenty murów historycznych zachowane. Nie zaprzeczam. Jest tutaj bardzo dużo barów. Większość z nich będzie otwarta dopiero latem. Są domy, z których odpada farba. Nic nie jest na sprzedaż, nie ma żadnego nawet napisu sprzedam. A jeden dom znaleźliśmy nawet w takim stanie, że aż się nie chce wierzyć. Czyli zamurowane drzwi. Widać, że stoi pusto od bardzo dawna. Widocznie ktoś ze względu na niskie ceny trzyma, twierdzi, że dla niego to jest dwieście tysięcy euro i tak zostanie. Bo jeżeli ktoś ma pięćdziesiąt tysięcy i kupi pięćset metrów stąd mieszkanie, no to tak musi zostać. Cały dom porosły kaktusy, bardzo fajne zjawisko. Są inne, ładne, nie zaprzeczę, bo bym obraził. Jest sympatycznie. Do Denii nie tylko jeżdżą pociągi, jeżdżą też autobusy Alsa z Alicante, z Walencji, z Gandii. I sprawdziliśmy, jest autobus podmiejski Las Marinas. Latem co dwadzieścia minut wzdłuż plaży, a zimą co godzinę. Czyli ogólnie ważne, że jest połączenie we wszystkich kierunkach. Centrum Denii. Wspaniałe pasaże, pełne sklepików, restauracji, przepiękne drzewa, w marcu zielono, platany po lewej, po prawej, dużo banków. Jedna z bocznych uliczek wiedzie nas prosto na zamek, z którego są przecudowne widoki na Denię i na Morze Śródziemne. Zameczek widziany z dołu. Piękne mury obronne, przeplatane z nowoczesnością.